Hej widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na tym kanale pod tytułem Angry Birds News, czyli serii na temat nowości ze świata Angry Birds. Zanim zacznę wam je przedstawiać, pozwólcie, że opowiem wam żart, który idealnie pasuje do jednej z nowości. Żart ten jest wzorowany na jednym z filmików z kanału Cichy Wuj, do którego was serdecznie zapraszam. Filmik macie w opisie. A więc tak, w pewnej wsi z okazji dożynek miał się odbyć koncert znanej ekipy rockowej o sprośnej nazwie Jesteśmy w dupie. Niestety sołtysowi tej wsi nie odpowiadałoby, że tak brzydki napis pojawił się na plakatach reklamujących dożynki. Dlatego spytał muzyków, czy w drukarni mogą zmienić nazwę na plakatach na Mam złe wieści. Muzycy nie mają nic naprzeciw, całość planu się udaje, plakaty zostają wydrukowane z nowym napisem, dożynki się odbywają i całość kończy się happy endem. Ale dobra, przejdę teraz do newsów. Mam złe wieści. Jak wynika z dokumentu z prezentacją wyników Sega Sammy za pierwszy kwartał roku finansowego opublikowanego ósmego sierpnia, Sega straciła na przewalutowaniu aktywów Rovio, straciła aż dwa miliardy dziewięćset milionów jenów. Co chyba nie muszę tłumaczyć, że przy wykupieniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim dziewięćdziesięciu sześciu procent udziałów firmy Rovio za ponad siedemset sześć miliardów euro, to Sega chce raczej zyskiwać, niż ponownie ponosić koszty. A co to może oznaczać dla fanów? Czy to oznacza, że Rovio zostanie zamknięte? A Angry Birds się skończy? Nie, raczej tak katastrofalnej przyszłości nie mamy. Uważam, że może to dla nas przynieść korzyści, jak i niekorzyści. Zacznijmy od tego, co mogłoby zrobić Rovio, by było lepiej. Na pewno mogliby przynieść gry na nowe porty. Jak wiemy, Angry Birds jest znane z grania głównie na urządzeniach mobilnych, ale mogliby też rozszerzyć markę o robienie kolejnych portów, tylko nie nikomu niepotrzebnych jak remake klasika na auto. Mogliby przykładowo wznowić pracę nad wydaniem gry cross-platformingowej, którą omówiłem wam w jednym z poprzednich filmów na kanale. Mam na myśli Angry Birds Launch It. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat tej gry, link do filmu macie w opisie, dlatego gorąco was zachęcam do jego obejrzenia. Ale uważam, że mogliby jeszcze zrobić coś w stylu odpowiednika Apple Arcade i tam przenieść Angry Birds Reloaded oraz Bounce. Pozwoliłoby to im czerpać więcej zysku z gier, a w dodatku nie ograniczyłoby to tylko do apple'owskich systemów. Mogliby w ten sposób przeportować gry na różne konsole, czy też w końcu na Androida.
Ale cóż, to mało prawdopodobne. Przejdźmy teraz do negatywnych możliwości. Na pewno w Angry Birds dwa dodadzą coś nieprzyjemnego. Nie wiem, być może to będzie kolejne rozszerzenie do karnetu, na przykład wersja plus. Albo przykładowo zrobią jakąś nową płatną grę, którą będzie trzeba kupić, co najmniej raz. Lub zrobią kolejną tandetę, tylko po to, żeby zarabiać. Ech, zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie. Ale dobra, czas przejść do innych newsów. W Angry Birds Rovio zrobiło eventy powiązane z Green Game Jam dwa tysiące dwudziesty piąty, wspierając przez to ochronę Amazonii. W Angry Birds Dream Blast od piątego do ósmego czerwca odbyło się wydarzenie Dżunglowa Układanka, w której gracze zbierali elementy układanki ukazujące piękno Amazonki. Za to w Angry Birds Friends od drugiego do dziewiątego czerwca odbył się turniej o nazwie Ratujmy Amazonkę. Cóż, cieszę się, że Rovio, pomimo nie bycia już tak znaną marką jak kiedyś, to i tak dalej pomagają różnym organizacjom, które ratują naszą planetę, choćby przez te eventy. Na koniec zostawiłem coś, co większość z was już wie, ale i tak lepiej to powiedzieć, żeby nie było, że ktoś nie wie. Film Angry Birds trzy będzie miał premierę w kinach trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. I cóż, dalej nie mam jakichś głębszych informacji o fabule, ale podejrzewam, że w przyszłym roku dostaniemy pierwszy zwiastun tego filmu. No i co mogę powiedzieć? Jestem fanem tej franczyzy od dwa tysiące dziewiątego roku. I pamiętam, jakie nieprzyjemne aktualizacje w grach przyniosła nam premiera filmu w dwa tysiące szesnastym. No i cóż, fabuły obydwu filmów były takie średnie. Więc jeśli nie wymyślą czegoś fajnego, to niech po prostu będzie to ostatni film z tej serii i niech wezmą się za robienie gier. Lepiej to wyjdzie na całej franczyzie. No i to wszystkie newsy, jakie mam dla was na dzisiaj. I tak wiem, może wiedzieliście już wszystkie te newsy wcześniej, ale pamiętajcie, to pierwszy odcinek tej serii. Dlatego bardzo proszę was, żebyście napisali w komentarzach, co chcielibyście tutaj widzieć. Czy newsy mają być z danego tygodnia, miesiąca, a może kwartału roku. Oraz co wy chcecie, byście było w tych newsach. Aktualizacje gier, eventy, a może coś innego. Piszcie koniecznie w komentarzach. I też zajrzyjcie na naszą kartę społeczności, gdzie możecie głosować w ankietach, jaką nową serię chcecie na kanale. Oraz wasze preferencje odnośnie filmów, na przykład jaka długość wam odpowiada. Więc jeśli nie chcecie przegapić kolejnych nowości ze świata Angry Birds, zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, a ja żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Mówił Shead.